Witaj w tym samouczku TrendBow. Dzisiaj wyjaśnię, jak kupić jeden z naszych pakietów. Pierwszym krokiem jest zalogowanie się na swoje konto za pomocą danych logowania TrendBow. Po zalogowaniu w menu po lewej stronie kliknij przycisk Store, a następnie kliknij Buy Products. Tutaj wybierz pakiet, który chcesz. Możemy wybierać pomiędzy Profile, Social, Notorious, Influence lub Prestige. Po dokonaniu wyboru kliknij przycisk Add to Cart. Zobaczymy menu po prawej stronie, które pokazuje, że przedmiot znajduje się teraz w koszyku. Kliknij przycisk Review Cart and Checkout, a następnie przycisk Checkout. Jeśli wcześniej nie podałeś swoich danych osobowych, otworzy się karta do ich uzupełnienia. Po ich wprowadzeniu przejdziesz do tej strony. Teraz, jako metodę płatności, wybierzemy opcję USDT Wallet Tron. Automatycznie przejdziemy do karty, gdzie zostanie przypisany nasz portfel do przelania środków. Upewnij się, że poprawnie skopiowałeś adres swojego portfela kryptowalutowego i dokładnie go wkleiłeś w wymianie, którą wybrałeś do wysłania zasobów kryptowalutowych. Upewnij się, że wysłałeś wymaganą ilość USDT, uwzględniając odpowiedni gaz do transakcji. Po wykonaniu wypłaty na ten portfel udostępniony przez naszą platformę, pamiętaj, że transakcja może trwać kilka godzin, ale będzie w trakcie przetwarzania. Możemy nawet zweryfikować transakcję, jeśli chcemy, przechodząc do TronScan i wprowadzając nasz kod portfela. Będziemy mogli zobaczyć, czy zasoby są poprawnie przesyłane. I to wszystko, co trzeba zrobić, aby zakończyć zakup pakietu na naszej platformie. Mamy nadzieję, że ten samouczek był pomocny i że teraz masz więcej jasności na temat procesu zakupu pakietu. Serdecznie pozdrawiamy! TrendBow. Be the trend, be the arrow.